One Man Show. Witam, witam, o zdrowie pytam. One Man Show, czyli kiosk, z, ale nie z gazetami jak w tym nudnym T V N-ie, tylko kiosk z makulaturą. Zbigniew Boniek miał takie ładne powiedzenie, na pewno nie własne, <laughs> tylko gdzieś zapożyczone, że na świecie nie ma nic starszego jak wczorajsza gazeta. Nasze gazety są przedwczorajsze i przedprzedwczorajsze, o czym się przekonamy za chwilę, czytając wiadomości z piątku, a dzisiaj jest poniedziałek. Trzy dni opóźnienia, bardzo nieźle, to nawet Pendolino, zwane Pizdolino, takich nie ma, nie ma wyników. Ale dobra, w imię Boże, zaczynajmy. Zawsze szukam na jedynkach yy, takich informacji ze sportu. Niestety tu sportu jest niewiele, ale jest ogórek w sukience tam za dwa dwieście. No ja muszę powiedzieć, że droższe sukienki kupowałem. I co, co ten ogórek ma wspólnego ze sportem? No poza tym, że tak się mówi na najgorszych piłkarzy i tak zdaje się też będzie i z tą kandydaturą. Otóż ten ogórek <laughs> mówi, że do, do czego są w Polsce sportowcy potrzebni? Tylko po to, żeby politycy mieli sobie z kim robić zdjęcia. I jest to bardzo trafne spostrzeżenie. Muszę powiedzieć, że nawet nie podejrzewałem tej dziewczyny, tej dziewczyny o to, że <laughs> właściwie po to jest Ministerstwo Sportu. Jakbyście się dalej wczytali, to w Ministerstwie Sportu akurat nagrody w tym roku, no nie wiem, czy wytrzymacie, milion złotych, a tam osiemset pięćdziesiąt sześć tysięcy. No ale dobra, asfalt spływał jak lawa, to też niby nie ma nic wspólnego z, z, ze sportem, ale jednak ma, bo spaliła się trasa łazienkowska, most Łazienkowski dokładnie, który prowadzi na Łazienkowską trzy, a na Łazienkowskiej trzy właśnie most płonął w nocy, a Łazienkowska trzy gościła piłkarzy y, następnego dnia, więc teraz pytanie, czy to właściwie pytanie do, do, do Weszło, czy bardziej niebezpieczne są race na Legii i grożą pożarem, czy bardziej niebezpieczne jest parę desek na, na y, moście? A może to jacyś agenci podpalili islamscy, albo rosyjscy, albo inni terroryści. No dobra, szukam piłki, bo to te gazety mają to do siebie fakt zwłaszcza. Na przykład proszę, w fakcie na ostatnim zdjęciu jest baba z cyckami, ale mówiąc szczerze, powinien być sport, bo zawsze na świecie jest... Sport ma taki przywilej, że ostatnia strona to jest coś najciekawszego sportowego. Jedynym wyjątkiem jest Izrael. W Izraelu, ponieważ czyta się nie od lewej do prawej, tylko od prawej do lewej, to sport jest na pierwszej stronie. To taka ciekawostka żydowska. Jakby ktoś miał coś do Żydów, to ma od razu u mnie w łeb.
Będziemy prowadzić otwartą politykę informacyjną. Siłą, siłą gazet są tytuły, ale niestety tytuły są beznadziejne, bo tu na przykład Lewandowski strzelił dla żony. No beznadzieja. Jakby było Lewandowski strzelił żonie wreszcie gola, to byłoby fajne, ale Lewandowski strzelił dla żony. To równie dobrze można powiedzieć, pozdrawiam mamuśkę swoją spod Warszawy. Ale tu jest fajne zdjęcie, nawet żeby nie powiedzieć kapitalne, mianowicie Ania Stachurska, ta, która mówi tak po wiejsku, jak ja widziałem, coś tam o diecie. To jest w takiej kurteczce, która wygląda i również jej spodnie jakby były pogryzione przez psa. Mój pies jak czasem coś złapie, to tak to wygląda. A na, a na głowie ma jakieś futro z lisa. Biedny, biedny ten lis, bo albo może to nawet i dwa lisy trzeba, bo ona tak na bogato bardzo. No i w jakichś botkach takich, jak z bazaru kiedyś w Rembertowie. No więc Lewandowski strzelił, bardzo nas to cieszy, bo będzie trochę się lepiej czuł w szatni Bayernu. Tym bardziej, że już tam nie strzelał chyba parę, parę miesięcy. No i taka ligowa młócka z taką grą Legia tytułu nie obroni, to wiadomo, że z taką grą to może nawet ten do pucharu się nie załapać. I tak się zastanawiam czasami, po co tym gościom kupować buty z koszulki, autokar, wynajmować mieszkania i tak dalej, i tak dalej, jak to jest po prostu dziadostwo. Pomijając dwóch, trzech, których lubię. No i dalej koniec, a tu już potem się zaczyna dział humorystyczny, na przykład aktorka z zespołem Downa została modelką ze względu na szacunek dla chorych na Downa. Nie pokażę tego zdjęcia, ale odsyłam do faktu. Nomen omen trochę źle, że w fakcie tytuł gazety jest największy na całej stronie, a powinien tu bić po oczach jakiś inny tytuł. Dlatego są duże litery potrzebne w gazetach, żeby analfabeci nie zapomnieli tak już ostatecznie polskiego alfabetu. No i tu proszę, tu mamy Super Express. W ogóle muszę zacząć od tego, że ja w każdej z tych gazet pracowałem, więc mam prawo je oceniać i w Super Expressie, i w Fakcie, i w Przeglądzie Sportowym, w Polsce The Times, w Gazecie Wyborczej i we wszystkich tygodnikach, Piłka Nożna i tak dalej, i tak dalej. Proszę, to jakieś tak zwane inserty, to od razu wyrzucamy. Nawet nie chcą do śmietnika lecieć. No i tak, no śmieszne, śmieszne informacje. Superak ma tradycyjnie, proszę, na ostatniej stronie sport. I taka zabawna wiadomość, że jeden gościu pobił rekord świata, skoczył dwieście pięćdziesiąt jeden, a Polak sto trzynaście. No to ja myślę, że miałem kiedyś taką teorię, że jakby na zeskoku położyć worek kartofli i go puścić z tego wybiegu, to taki worek kartofli też by skoczył sto trzynaście. E, a nie trzeba by mu stypendium płacić. A gdyby do tego worka kartofli włożyć kostkę masła, to jakby się to rozpiździło wszystko, to by wyszło ładne pire. Można by od razu sobie na obiadek zjeść. Bramki Gajosa utarły Bergowi nosa. O, tu mamy przynajmniej tytuł, który sam nie czuję, jak mi się rymuje. Bramki Gajosa utarły Bergowi nosa, a przecież Obrońcy Legii powinni wiedzieć. Gajos dostał akurat nagrodę w Berlinie za film Body Ciało. Nie wiem czemu nazywany Bady Ciało. Body Ciało. I ten Body Ciało pani Szumowskiej, bliżej mi nieznanej, ale <clears throat> dlatego zakrywa twarz włosami. Więc Gajos, Janusz Gajos jest świetny, więc i ten Gajos z Jagiellonii poszedł w jego ślady. Fiński obrońca walczył do końca. No, mówiąc szczerze, wygląda na Fina, ale... O, jest seria następna dowcipna. Śląsk ma nowego Neuera. To jest tak tu gdzieś małymi literkami. Na żółto. Śląsk ma nowego Neuera. No to rzeczywiście to jest tak zwana beka. Mianowicie Śląsk miałby nowego Neuera, gdyby miał tego starego Neuera. A Śląsk miał Adama Matyska, miał takich różnych dziwaków, pajaców zwanych klaunami jak Janek Tomaszewski, ale, ale Neuera chyba nie miał. Ale może się starają, cholera wie. O, tu proszę, następny dowcipny. Werblińska zwolniła Makowskiego. Ja tylko mówię, że w siatkówce zwolnili trenera, że w piłce nożnej się trenerów zmienia i yy, wydaje nam się, że to jest jakaś plaga. Nie, plaga jest wszędzie, a ta Werblińska mi się dlatego kojarzy, że pod poprzednim nazwiskiem bardzo ładnie na golasa w Playboyu występowała i uważam, że powinna się tego trzymać. Na pewno lepsza jest od tej modelki ze Smackdowna. Mam prawo do, pamiętajcie, bo czytałem konstytucję, mam prawo do własnych poglądów. No i szukam jeszcze czegoś o piłce. Szalony mecz Krychowiaka, strzelił, wyleciał, przeprosił. No rzeczywiście szalony mecz, a tak luknę, tylko przepraszam, gdzie ta jego Sevilla? Bo to może rzeczywiście jakiś wyczyn. Na piątym miejscu, o to nieźle nawet, całkiem, całkiem. I ten ładny tytuł tutaj kolejny. No nie, no Superak jest najlepszy w tytułach. Przepraszam. Lewy się przełamał, Bayern pożar hamburgera. No to fajne, że Bayern <laughs> pożar hamburgera. Nie wiem, kto to wymyśla, ale zabawnie. Kiedyś byli w gazetach tak zwani tytularze i oni się tym zajmowali i wymyślali takie, zasypało na biało proszkiem do prania. O. I tu jest tak, bardzo fajna rzecz, miła dla Weszło, mianowicie jest cytowany portal Weszło. Niemcy i UEFA podejrzewają flotę. Chodzi o ustawianie sparingów. Mi się wydaje, że jak ktoś ustawia sparingi, to on w ogóle wszystko ustawia. Nawet meble w mieszkaniu. No i ten już tu jakiś trener floty Świnoujście, Florin Laurentiu Tudor, może mieć kłopoty. No może mieć kłopoty, bo to Niemcy się za to wzięli, a Niemcy generalnie, muszę wam powiedzieć, tak samo jak Francuzi, Holendrzy strasznie nie lubią Rumunów. Nikt tego nie nazywa walką z Cyganami, ale nikt nie lubi Rumunów i to przyjęcie ich do Unii, tak jak powoli się odbija czkawką, we Francji nawet ich pakują w samoloty na razie, niedługo w autobusy, że ten, że Żeby się ich po prostu pozbyć, bo czują przekręty, nie wiadomo dlaczego. O, bardzo ładna okładka, ja to przegląd uwielbiam za to, że ma zawsze najnudniejsze okładki, ale to jest przynajmniej taka, bym powiedział, trójwymiarowa, takie, takie trzy trzy D czy cztery H D, już nie wiem jak to nazwać. Alarm, alarm, alarm. Tu grafik się naprawdę postarał, tak jakby wiedział, że dzisiaj będzie kiosk z makulaturą i będziemy to rozkminiać wszystko. Więc ten, bardzo fajna, przejrzysta, ta, aczkolwiek takie tytuły charakterystyczne dla tej gazety, czyli braku pomysłów, Krychowiak z nieba do piekła. No niesłychanie oryginalne. Albo Lewandowski odblokowany. No to takie, mówiąc szczerze, gadu gadu, jak to się mówi, gazetki szkolne, ale też tam kiedyś pracowałem, miałem lepsze, lepsze miałem trochę pomysły, na przykład jak Legia przegrała u siebie, to był tytuł Sraczka w Legii. No i po prostu wszyscy się obrażali, nawet jakiś list protestacyjny wysłali wszyscy poprzedni naczelni, że oni ubolewają, że ubolewają, że przegląd sportowy schodzi na psy. Tymczasem no, wtedy sprzedawaliśmy dziennie sto dwadzieścia tysięcy, a dzisiaj przegląd rozbił magiczną, magiczną liczbę sprzedaży trzydzieści tysięcy. To średnia, czyli sprzedaje dwadzieścia parę. Ludzie niektórzy dokuczają, że jeszcze trochę i trzeba będzie to zamknąć, ale oby nie, oby tak nie było. Smutne jest tylko to, że smutne jest tylko to, że bardzo piękne zdjęcie. Lubię takie, coś się na takim zdjęciu dzieje. To jest jednak, można powiedzieć, że w internecie żaden mem takiego czegoś nie... Mem, w memie to możemy tylko do tego dopisać, ale, ale to musi ktoś tam pójść z tym aparacikiem, stać półtorej godziny na mrozie i, i coś takiego zrobić. I na rzecz, że mój, mój przyjaciel Sierakowski, Włodek, to na jednym meczu robi po trzy tysiące zdjęć, no tylko potem trzeba te trzy tysiące przelecieć, znaczy przejrzeć, a on jeszcze ma to, że musi każde opisać, żeby po sześciu latach nawet pamiętać, kto to był. Biliśmy się do ostatniej akcji, to takie kuświk idzie na rekord, perfekcyjne ciosy i wejściowe. Ja bym tam zatrudnił tytularza. Zresztą wam powiem, że kiedyś jak pracowałem w Superaku, to naczelny zatrudnił Zduna. Zduna. Zdun to taki, co piece robi, taki Zdun, co ma cztery klasy podstawówki i powiedział mu, będę, będę ci płacił, będę ci płacił pod jednym warunkiem. Będziesz czytał każdą gazetę przed wydrukowaniem i mówił, czego nie rozumiesz. Wszystkie słowa, które są dla ciebie obce. No i Zdun zakreślał zazwyczaj połowa, połowę tekstu. Trzeba było pisać od nowa. A, a naczelny mówił tak, i tu będzie przekleństwo, więc dzieci niech nie słuchają.
Naczelny na zebraniu mówi, co za chuj napisał fundamentalizm algierski. Nasz czytelnik <clears throat> nie wie, co to jest fundamentalizm. Nasz czytelnik nie wie, co to jest Algieria. Więc to trzeba pamiętać, że teksty się pisze też dla ludzi, dla ludzi bardzo, bardzo prostych, a takich jest dziewięćdziesiąt siedem procent. A tu proszę, English Breakfast to akurat mój kolega Przemysław Nucki. On za-, zawsze pisze fajnie o tej Anglii, ale najciekawsze z Anglii jest to, co wszystkie gazety powtarzają, że pięć miliardów chyba, pięć miliardów, o to ciekawa rzecz, w Niemczech będą się czepiać Roberta, pisze Jerzy Dudek. On to się bierze za literaturę, chociaż to składanie tych słów wychodzi mu średnio. I <laughs> muszę powiedzieć, że ten sam tekst jest w fakcie, więc ja zupełnie nie rozumiem jakiś brak szacunku dla czytelników, żeby to samo sprzedawać dwa razy. Ja bym się, ja bym się wstydził. Ale to nie jest wina Dudka oczywiście, tylko to jest wina, to jest wina taniości, czyli tego, żeby wykorzystać jeden tekst. Równie dobrze można by dawać teksty sprzed pięciu lat. Też by było taniej, prawda? Panowie właściciele. To akurat ci właściciele to jakaś szwajcarska firma. Nie wiedziałem, że Szwajcarzy to są, to są aż tacy po taniości idą. Ja wiem, że sobie grabię cały czas, ale uwierzcie mi, że mam to gdzieś. No i dobra, no ale już to już o piłce nic nie ma, więc popatrzcie, przegląd, były takie żarty, że przegląd się przegląda. No więc ja przejrzałem przegląd i muszę wam powiedzieć, że tutaj staniki nie fruwają. Polska The Times. Tam, również tam pracowałem, jeszcze nawet pracuję. Tam jeszcze mnie nie wyrzucili i z radością piszę o polityce, ale i o sporcie. No i co ja tutaj piszę? O co ja tutaj piszę? Czy jest coś o piłce? Nie, nie piszę o piłce. Piszę tylko o tym, że, że z dwa tysiące wypadków na nartach w tym roku, a my szukamy, a my szukamy na trybunach, a my szukamy na trybunach wśród kibiców problemu. No proszę, dwa tysiące ludzi w tym roku w polskich górach połamało sobie ręce, nogi, a niektórzy również rozbili głowy. Ale dobre jest to, Ajax wygrywa, kryzys jednak jeszcze nie minął. No więc śmieszny kryzys, bo Ajax wygrywa cztery dwa, a Legia przegrywa jeden do trzech. Moim zdaniem to kto inny ma tu kryzys. Więc ten, więc zobaczymy, bo pamiętajmy, że we czwartek jest mecz pierwszy w Lidze Europy. Razem z Milą przyjdzie złota era Lechii. No to jest to właśnie taki przykład wiadomości z piątku. Mianowicie, mianowicie to chyba już dawno, dawno temu było. Kasperczak zostaje w Mali na dłużej. Powiem szczerze, to jest, to ja zawsze będę powtarzał, są wywiady, robiła je Oriana Fallaci, rozmówki. No to klasyczna rozmówka. Ble, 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 ble i ble, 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 ble. No to coś takiego. Jak awansuje pan, to do Mistrzostw Świata, bo kontrakt zostanie przedłużony. Nie wybiegam aż tak daleko w przyszłość. Piękne.
Dobra, Adam Nawałka może spać spokojnie. Moim zdaniem Adam Nawałka to już od dawna ma ten, o to co było ta sraczka w Legii, ma takie objawy, bo ta nasza drużyna jest troszeczkę w lekkiej rozsypce reprezentacyjna. I mówiąc szczerze, nie ma się z czego tu cieszyć, bo no, jutro może sobie policzymy, ilu tam jest połamanych. Fantastyczny Liverpool, czyli jak Daniel Sturridge odmienił całą drużynę. No fantastyczny Daniel Sturridge to tak odmienił, że ograli Crystal Palace. No sorry, no kur... przepraszam, Crystal Palace to by dawna Gwardia Warszawa ograła. E, dobra, tutaj już mamy bla bla, bla bla. No proszę, jesteśmy już po lekturze. No, ale jak ktoś lubi, to może się ponudzić, ponudzić innymi tekstami. Proszę, Wyborcza. Wyborcza. Polska się dusi, Polska się dusi. Co, czy jest coś, czy jest coś ze sportu na pierwszej stronie? Jest. Justyna Kowalczyk planuje sobie przyszłość. Ja muszę powiedzieć a propos tej Justyny, że ona pisała niedawno, obiecywała, że będzie pisać w przeglądzie sportowym. A teraz pisze w Gazecie Wyborczej. Czy jest to fair? Zmieniasz tak kluby, pani Justynko? No chyba nie. I co tu jest? Zych. Legia przegrywa, ale się nie zmienia. Akurat znam Przemka Zycha, ale żeby go aż tak promować, chyba tylko za urodę, ale przecież te jego tutaj złote myśli, tu gdzieś widziałem złote myśl Przemka Zycha. Taką, czyli najlepsze zdanie. O, to jest coś takiego. To jest takie wytłuszczone, takie duże, takie, to ma być niby taka błyskotliwa myśl, taki bon mot, czyli coś takiego wiodącego, no więc to brzmi tak. Najlepsze zdanie z tekstu tak powinno mniej więcej wyglądać. W meczu z Jagiellonią trener Legii wystawił dziesięciu rezerwowych. Pierwsza jedenastka czeka na Ajax. No jakbym tak spojrzał na, ten, na logikę tego zdania, to jest bez sensu, bo skoro ich wystawił, to nie byli rezerwowymi. Rezerwowymi byli ci, co na boisko nie wyszli. Także Przemku, postaraj się napisać jakieś chociaż jedno ciekawe zdanie w życiu. Bardzo cię, bardzo cię proszę. I tu o, Liga Wielomiliardowa. Tu jest na przykład bardzo fajnie. Te elki w tym tytule są przerobione na funty szterlingi. Bardzo ten, bardzo mi się to podoba, bo mówiąc szczerze, od razu widać zresztą jak dużo jest tych funtów, a potem my chcemy wygrywać w pucharach europejskich. No jest to przecież śmiechu warte, ale miejmy nadzieję, że z tych miliardów trochę trafi do Legii Warszawa, a za kogo to doskonale wiecie, bo nie jest to żadna tajemnica, mianowicie za jednego młodego dzieciaka. Co siedzi w głowie Radwańskiej, to nas nie interesuje, bo wiemy, że co siedzi w głowach młodych dziewcząt i dlatego my je kochamy tak bardzo, a tych starych jakoś nie. Także, a kochamy je dlatego, że takim w głowie siedzi, że czasami lekko, lekko tracą, lekko tracą e, rozum i zadają się z nami.
Patrzcie, jak szybko przeleciałem gazety, czyli makulatura. To już jest wszystko makulatura, ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz, yy, którą no, będę chciał jeszcze powtórzyć niestety. Powtórzyć w felietonie, jak co poniedziałek, Paweł Zarzeczny. Mianowicie z zeszłego tygodnia, czyli makulatura, ale makulatura pouczająca. Proszę ten tytuł przeczytać. Przeczytać. Wójcik, dar dla młodzieży. Co w tym jest takiego dla mnie intrygującego? Otóż oburzenie, wiadomo, Gazeta Wyborcza to była świętym oburzeniem, jak trener Wójcik, trener Wójcik gdzieś tam dostał pracę konsultanta w jakiejś wiosce, to się nazywa Ulanów na Podkarpaciu, i ma pomagać szkolić nastolatków. Bardzo im to przeszkadza, a nie przeszkadza na przykład, że Roman Polański, znany, pod, oskarżony o pedofilię, krąży po salonach, to ostatnio w Krakowie zameldowany. Jakoś im to w ogóle nie przeszkadza, że pedofil to może kręcić filmy i trzeba go chronić, a Wójcik to oczywiście oszust, złodziej, wszystko co najgorsze. Więc ja tak redaktorowi zaraz przeczytam jego nazwisko, bo będę sobie w kiosku z makulaturą szukał swoich ulubieńców, redaktorów, ale też i pozytywnych ulubieńców. Tomasz Błażejewski z Ulanowa, tak jest przynajmniej napisane. Tomasz Błażejewski. No i ten, i ten Tomasz Błażejewski to jest strasznie oburzony i w tym tekście nie ma jednej rzeczy. Ja tu już będę mówił do, będę już mówił do kamerki, ale będzie to taki parominutowy wykład. Otóż jest coś takiego, że od, od, od pewnego czasu ludzi, którzy dokonali przestępstwa, popełnili przestępstwo, nie wiezie się na rynek i kat ich nie ścina toporem, tylko oni odbywają karę i sobie potem dalej mogą robić to, co chcą. Na tej zasadzie dostają drugą szansę. Na przykład feldmarszałek von Paulus, ten, który pod Stalingradem przegrał z ruskimi, no to wszyscy jego żołnierze, tam prawie milion luda poszło na Syberię i do, do piachu połowa, wróciło chyba pięć procent do Niemiec. No to on po prostu dostał robotę w Moskwie, w Akademii Sztabu Generalnego i uczył przez dziesięć lat radzieckich dowódców, jak prowadzić, dowodzić wielkimi grupami wojska, jak to robić w sensie zaopatrzenia, strategii i tak dalej, i tak dalej. No jakoś nikogo w Moskwie to nie raziło, że niemiecki feldmarszałek hitlerowski, przez Hitlera odznaczony w ostatnim dniu bitwy tej stalingradzkiej, że on po prostu może być użyteczny, że ta wiedza tego von Paulusa się może przydać, tak samo jak Amerykanie, żeby nie było, że to tylko Rosjanie tacy podli, tak samo Amerykanie zatrudnili von Brauna, czyli hitlerowskiego konstruktora rakiet balistycznych, czyli tych, które Amerykanie już teraz śmiało używają do przenoszenia głowic jądrowych i które zapewniają taką strategiczną równowagę sił. Ale żeby do sportu przejść, otóż tak. Tak sobie skojarzyłem. Taki Bayern Monachium i prezydent Hoeneß, Dieter zdaje się, ja go bardziej pamiętam Nie z prezydentury, chociaż stworzył najsilniejszy klub w Europie ostatnich lat, ale z tego przestrzelonego karnego w finale Mistrzostw Europy, to wtedy, kiedy Panenka nie przestrzelił i, i Czesi zostali, Czechosłowacy jeszcze wtedy, zostali, zostali mistrzami. No więc ten Dieter Hoeneß, on pracuje z młodzieżą w Bayernie, a przecież tak walnął Urząd Skarbowy w Niemczech na jakieś czterdzieści milionów euro, a to i tak wiedząc, znając życie, nie wszystko, co on tam w tej Szwajcarii miał pokitrane. Więc Dieter Hoeneß może pracować z młodzieżą w Bayernie Monachium, a Janusz Wójcik w Ulanowie nie może. To jest bardzo takie zaskakujące, ale powiem wam dalej, żeby was jakby tak lek- lekko jeszcze zmusić do myślenia. Taki na przykład Silvio Berlusconi, no przecież walnięty, skazany za bunga bunga, czyli też za krzywdy wobec dzieci. No i co on robi, ten, bung, ten bunga bunga? Wczoraj mi śpiewał na przyjęciu walentynkowym, przedwczoraj czy wczoraj, w sobotę. Taki Włoch w knajpie La Provincia, prowadzonej zresztą przez bardzo miłych ludzi. Więc ten Włoch mówi, że bunga bunga, on pracuje w domu starców i nikomu to nie przeszkadza, a dzieci dalej prowadzą biznesy. I nikt go tam nie szykanuje, wprost przeciwnie. Notabene dodał, że naprawdę Berlusconi ładnie śpiewa, że jest to duży talenciak, a jest to o tyle ma to coś wspólnego, poza tym, że bunga bunga to jest bardzo fajny, miły sport, to, że prezydent A C Milan, no co będziemy się czarować, jeden z najsłynniejszych klubów świata wszechczasów, no i komu ten Silvio nie przeszkadza. Oczywiście tych przykładów znalazłem więcej, na przykład w Polsce jakoś, na przykład Otylia Jędrzejczak, nasza mistrzyni, ostatnio startowała do, w wyborach do Europarlamentu, no i wyobraźcie sobie, sąd zamiast ją skazać za spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym, co bardzo często się zdarza, nawet kary w zawieszeniu to są obowiązkowe, to skazał Otylkę, bardzo miłą dziewczynę, nieszczęśliwą w jakimś tam sensie, na pracę z młodzieżą na basenie, więc Otylka po prostu parę razy wbiła się w kostium, popływała z dzieciakami, świat się od tego naprawdę nie zawalił i przestańcie się tego, tego wuja, wuja czepiać. Ja miałem w głowie jeszcze parę takich przykładów, absolutnie dobijających, ale a propos tego wuja, powiem tylko tyle, że wujo jaki był, taki był, ale przynajmniej było z nim wesoło i można było wymyślać fajne tytuły w gazetach. Na przykład tytuł felietonu był, pamiętam, rąbać, siekać i uciekać. No więc y, nasz kiosk z makulaturą to będzie tak, mam nadzieję, rąbanina, siekanina, no i uciekanina. One Man Show.